Ja powiem trzy, cztery. Jeszcze nie. Cofamy. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Olek, i zrobimy ten sam numer, dobra? I to tak krótko trwa, zaraz się skończy. Wszystko wiadomo? Prosta rzecz, nie? Dobra, uwaga. Szanowne panie, robimy próbę. Wstajemy wszystkie. Te, które postanowiły i zdecydowały się na to, żeby, żeby e, wziąć udział w naszej zabawie, wstają. Dobra. Nie, słuchaj, dobra, to jeszcze inaczej. Jeszcze siadamy. Taka przebieżka to była. Siadamy, bo na początku jest na siedząco, prawda? I teraz próba będzie polegała na tym, próba będzie polegała na tym, że spróbujemy w odpowiednim momencie wstać i zrobić show, dobra? Można wszystko łącznie z rzucaniem kapeluszy do góry. Ktoś tutaj sobie, widziałem takie Harlem, Harlem Shake, że na przykład, nie wiem, ktoś kogoś po pupie tutaj, wiecie, i takie są różne rzeczy. No tak jest, no zobaczcie, to ten shake. Ja się też w to wkręcam. No dobra, mogę nawet tutaj nadstawić to nieco, okej. Dobra, ja też w tym biorę udział. Jacek też. No. Jedziemy. Cia! Nie to. A dobrze. Olek daje czadu. Olek już daje czadu. Tak. Uwaga. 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 Teraz! Jedziemy! Czas! Mocniej! Buty lecą! Super! Trzymaj do góry! Dobrze, i tyle tylko od was. Super! To była próba generalna. Poczekajcie, jeszcze nie uciekajcie. I jeszcze musimy zagrać to z jakieś dziesięć sekund. Jak muzyka się skończy, to jeszcze dziesięć sekund musicie sobie. Uwaga! Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Czas! Teraz! Dajemy! Dobrze! Mocniej! Ja też! A co? Jeszcze chwila! Jeszcze, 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 jeszcze! Tak! I rzucamy wszystkim! Rzucamy co mamy! Tak! No! Kochane panie, jestem z was dumny.